W tym filmie pokażę, jak działa, jak podłączyć łącznik żaluzjowy do silnika rolety. Zapraszam do oglądania. To jest silnik rurowy przeznaczony do montażu w roletach i żaluzjach. Ma 4 wyprowadzone przewody. A to jest łącznik żaluzjowy, który ma wyraźne oznaczenia, gdzie jakie przewody przyłączyć. L przyłączamy zasilanie, fazę od strony zasilania, a na pozostałych dwóch stykach odpływy do silnika. Tego typu napędy, napędy przewodowe, należy podłączać w taki sposób, aby do jednego przełącznika był podłączony tylko jeden napęd. Sposób demontażu plastikowych elementów może się różnić w zależności od producenta. To jest dokładne odwzorowanie schematu znajdującego się z tyłu łącznika. Przyłączymy teraz przewody z silnika i od strony zasilania. Przewód ochronny, przewód neutralny, które bezpośrednio będą połączone z zasilaniem, oraz dwa przewody, które będą decydowały o ruchu rolety, góra czy dół. Do zacisku łącznika oznaczonego jako L przyłączymy fazę. Przewód neutralny i przewód ochronny będzie połączony bezpośrednio z przewodami z silnika. Łącznik ten posiada blokadę mechaniczną jednoczesnego włączenia obydwu kierunków obrotów. Jak widać, aby napięcie pojawiło się na czarnym przewodzie na jednym z kierunków obrotów, musi przejść przez dwa styki łącznika.
Naciśnięcie pierwszego klawisza automatycznie odetnie napięcie do drugiego i doprowadzi prąd do brązowego przewodu, czyli do drugiego kierunku. Naciśnięcie klawiszy jednocześnie spowoduje przerwę w jednym z obwodów. Przyłączymy teraz przewód fazowy do zacisku L łącznika i sprawdzimy praktycznie, jak działa taka blokada. Gdy nie naciskamy na przyciski łącznika, to napięcie jest tylko na zacisku, do którego przyłączony jest przewód fazowy. Jednoczesne naciśnięcie obydwu przycisków spowoduje, że tylko na jednym z zacisków wyjściowych do zasilenia silnika znajduje się napięcie. Jest to bardzo ważna właściwość tych łączników, ponieważ jednoczesne podanie napięcia na obydwa końce uzwojeń silnika spowodowałoby jego uszkodzenie. Wiemy, jak działa łącznik żaluzjowy, to teraz przyłączymy go do silnika i do zasilania. Przewód ochronny PE żółto-zielony bezpośrednio od strony zasilania z przewodem do silnika. To samo z przewodem neutralnym. Pozostały nam dwa przewody, czarny i brązowy, które decydują o kierunku obrotu. Przyłączymy je do zacisku 2 i 3. Jeżeli kierunek obrotu nie będzie nam się zgadzał z tym, co jest narysowane na przyciskach, to zawsze możemy je zamienić.
I jeszcze sprawdzenie, czy wszystkie przewody prawidłowo przyłączone i możemy włączać napięcie. Uruchamianie napędów rolet, żaluzji, zasłon tego typu łącznikiem to najtańszy i najprostszy sposób. Można dodatkowo zainstalować różnego rodzaju sterowniki, które zautomatyzują cały ten proces. Silniki, jak i różne akcesoria do rolet, zasłon i żaluzji możecie kupić w sklepie Napędy.net. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!